Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka i dzisiaj witam się z Chorwacji, witam się z małej miejscowości Grebaštica i chciałabym Was zaprosić na recenzję pierwszej z dwóch nowości od Lenny Lamba. To są dwie torebeczki. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać pierwszą z nich. Będziemy mieć trochę pewnie urozmaiceń w tle, właśnie przejeżdżają samochody. Jestem tutaj przy głównym deptaku właśnie w Grebašticy, wzdłuż plaży, także dużo się tutaj dzieje. Pewnie będziecie wiele z tych rzeczy widzieć w tle. Chciałabym Was zaprosić dzisiaj na recenzję pierwszej z tych dwóch torebek, o których Wam wspominałam. Jest to torebka Sporty. Już widzicie, że nie jest największa, ale też nie jest najmniejsza. Ta torebka ma około 25 na 20 cm. I powiem Wam szczerze, że jak ją zamawiałam w Lenny Lamb, to nie do końca byłam przekonana, czy to będzie wymiar torby dla mnie. Dlatego, że ja jestem z tych osób, które lubią zabierać ze sobą więcej niż mniej. Dlatego raczej staram się zamawiać większe torby, natomiast na wakacje i na takie szybkie wyjścia myślę, że to jest idealne rozwiązanie. Co takiego najważniejszego? Torba jest dosyć klasyczna w kształcie, prostokąt, dłuższa w pionie, troszeczkę krótsza w poziomie. Posiada jedną główną kieszeń, w której jest przede wszystkim mała kieszonka na drobiazgi. U mnie to są zawsze jakieś długopisy, jakieś pierdołki. Dwie kieszonki z drugiej strony na gumeczki, idealne na perfum czy na telefon. Więc to jest, jeśli chodzi o wnętrze, no i oczywiście główna komora, w której, no właśnie, co się mieści w tej torebce, bo bardzo często pytacie mnie właśnie o to, ile jesteśmy w stanie do tego spakować. Ja mam bardzo duży portfel, mam też mnóstwo, mnóstwo drobiazgów, które przy dzieciach zawsze zabieram, począwszy od powerbanków, <laughs> przez kable do nich i jeszcze mnóstwo innych rzeczy, więc to wszystko mi się mieści. Jeszcze powiem Wam szczerze, mnóstwo miejsca w tej torbie zostaje. Zaraz Wam powiem jeszcze, aha, jeszcze jest jedna kieszonka, to jest tutaj ta kieszeń, popatrzcie, frontowa. Ona jest z tej tkaniny chustowej już zrobiona, pięknie na magnesik zamykana, popatrzcie. Mały, taki dosyć delikatny magnes, pięknie się to zamyka. Na co Wam zwrócę uwagę? Pierwsza najważniejsza rzecz, żebyście wybierając tą torebkę i wybierając wzór chusty do niej, nie wybierali zbyt dużych wzorów. Myślę tutaj o tym, że te 25 na 20 cm, jak doliczymy jeszcze wszycia, jak doliczymy to, że tutaj musi nam się dosyć ładnie ten wzór składać na tej kieszonce, no to wychodzi nam z tego, że nie wybieramy do tych torebek dużych wzorów. Nawet klucz wiolinowy nie do końca wydaje mi się, że byłby tutaj odpowiedni, to tak jeśli chodzi o fanki symfonii. Natomiast raczej wybieramy drobniejsze wzory, raczej wybieramy coś, co myślę nie powinno być problematyczne, jeśli chodzi o składanie tu na kieszonce, bo to też trzeba na to zwrócić uwagę. Kolejna bardzo ważna rzecz. Więc tak, mamy torebkę, widzicie, mamy ją normalnie na pasku, natomiast możemy tą torbę zapiąć inaczej. Wystarczy, że wydłużymy sobie pasek. Popatrzcie. Odepniemy go z tych zapinek, które tutaj są. Zapinamy je na dolnej części. Przeplatam przez górę i wracam na dół. I zobaczcie, co dostajemy. Dostajemy po prostu zgrabny plecaczek. Trzyma się to fajnie na szeleczkach. Możemy regulować pasek, bo ten pasek jest na bardzo długą, ma bardzo dużą regulację, więc spokojnie możemy go zrobić i w formie krótkiej torebki, i w formie plecaka, i nawet dłuższe paski w tym plecaku i będzie to świetnie wyglądało. Więc to jest to druga funkcjonalność tej torebki Sporty. Czyli pierwsza po prostu mamy torebkę, druga mamy po prostu plecak. Nosimy go na plecach, wtedy nic w rękach nam nie przeszkadza. Co jeszcze mogę Wam o niej powiedzieć? Ze mną jest od 2 tygodni, może nawet nie, może 1,5 tygodnia, bo przyjechała dosłownie parę dni przed moim wyjazdem na wakacje i powiem Wam szczerze, nie rozstaję się z nią. Praktycznie używam jej na zmianę z tą drugą torebką, z torebką City, którą tutaj ze sobą zabrałam, ale jeśli miałabym tylko tą, spełniłaby swoje zadanie w 200%. Także jeżeli szukacie niewielkiej torebki, dosyć stabilnej, klasycznej w kształcie, z raczej drobnymi wzorami chustowymi, myślę, że to jest rozwiązanie dla Was. I pamiętajcie, żeby wybierać do niej taki design, który będzie z takim sportowym stylem dobrze wyglądał. Także to chyba na razie tyle i do zobaczenia.